Siema, tutaj Ipak zero dziewięć ze mną jest.
Pilnowacz autobusu zero sześć dziewięć?
A dzisiaj nagrywamy Squad Busters. Jakby ktoś pytał, dlaczego mnie nie było, bo no nie było mnie, jakby ktoś nie chciał wiedzieć. Jakby ktoś chciał wiedzieć, nie, nie ktoś nie chciał wiedzieć. To ogólnie jakiś tu event z Hog Riderem, ale to inna sprawa, zaraz powiem tutaj. Y <clears throat> no to tak, y ogólnie to nie było nas, ponieważ byliśmy w Zakopanem. Jeśli ktoś chce zobaczyć, dlaczego byliśmy w tym Zakopanem, co tam robiliśmy, to niedługo pojawi się film z Clash Royale na kanale gamingowym i pewnie tutaj też, na który was oczywiście zapraszam, bo jak widzicie, zasięgi ostatnio były świetne, po, po, polecam. Pozdrawiam wszystkich za to, pozdrawiam nowych subskrybentów, ale no niestety znowu spadły przez ostatni czas, dlaczego mnie nie było. Ale no coś, nie poddajemy się, lecimy dalej, pilnowacz teraz poczekaj chwilę, bo dalej tutaj coś robię, skrzynia. <clears throat> O, bandytkę możemy na klasyczne, chyba dalej, nie wiem, dalej, mówię dalej, no bo chyba jak na ostatnim filmie też byłem chory. Dalej jestem. Yy, w takie tam niefartowne. Yy, I okej, ale tu Hog Rider ma yy, powaloną ilość ulepszeń, zobacz pilnowaczu.
Wiem, ja też to dostałem.
Speedrun zrobimy. I uwaga, uwaga, mamy już trzeci poziom. Tu chyba nie ciężko będzie ten poziom dostać. Yy, turbo ładuje się szybciej, super to jest już, wow. No i co? Yy, skrzynia gwiezdna jeszcze jest poza moim zasięgiem. Yy, możemy zacząć. No i dobra, zostawcie suba, łapkę w górę, bo oczywiście wracamy do normalności, mimo tego, że byliśmy no na feriach, nie? I cóż, tak, i tutaj recenzje też czasem będą się pojawiać, bo no cóż, pod nazwą test. To też mnie trochę rozwala, ale okej. No bo no, jak już na jednym kanale robię nazwę recenzji, to już nie będzie na każdym, nie? Trochę oryginalności, trzeba trochę nowości, trochę takiej różnorakości, okej. Ym, w ogóle teraz szybciej, o, złote buty, ale okej, w ogóle chciałem powiedzieć, że szybciej nas w końcu załadowało jakby do meczu. Greg, dobra, oj, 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 bo ja mam tutaj rękawiczkę, to jednak nie mogę w tej rękawiczce niestety być. No ale dobra, trudno. <clears throat> Jezu, znowu mi ktoś tu będzie jeździć teraz. Mam nadzieję, że nie. No i złote buty fajnie wjeżdżają. Ogólnie był tu jakiś, yy, jak to się nazywa, plebiscyt skład. I wygrał, jak rozumiem, nawet nie wiem, co to jest za plebiscyt, jakby ktoś mi może napisze w komentarzu, jeśli ktoś wie. Jeśli nie, no to yy, po prostu jak się jakoś dowiem. To jest jakiś plebiscyt i go, yy, nieważne, nie wiem o czym, ale wiem, że wygrał go Hog Rider. Yy, w sumie to mógłbym sprawdzić i chyba to za po meczu zrobię, bo czemu nie? No i, i co jeszcze?
Nie wiem, co powiedzieć.
No co można powiedzieć? No grajmy.
Chyba to nam zostało. Nie wiem, o czym jest ten plebiscyt. Może jest o... Chociaż nie, bo to bez sensu. Jakby było na najlepszego... Yy, najlepszą postać, o. Bo nie wiem, nie wiedziałem, jak to powiedzieć. Yy, to może... No chociaż Hog Rider by nie wygrał tego, no proszę cię, no.
No bo.
Aż taki świetny to on nie jest, nie wiem. Ja go dosłownie mam tylko na tym koncie, na głównym go nawet nie mam. Ale no, no nie wydaje mi się, żeby to była jakaś świetna super postać, najlepsza jaka istnieje, nie? No chyba, że jest, no nie wiem. Bo nie, bo szybko biega albo coś. Nie wiem, ja tu widzę dużo innych postaci fajnych. Na przykład na początku ja bardzo polecam Grega, jak ktoś jest na tej pierwszej arenie, to się nazywa? Nie wiem, ale w pierwszym świecie bardzo fajna postać, Greg.
Świetnie.
Bo naprawdę, no, yy, mimo tego, że jeszcze bije normalnie, <clears throat> to jeszcze jest w stanie yy, te drewno jakby ściąć, jak widzimy tutaj. Tutaj też są oczywiście drzewa, tylko że tutaj już niektóre postacie umieją trochę więcej. Tutaj możemy Mavis wziąć na przykład yy, do wycinania tych takich, yy, nie wiem, krzaczków to mogę nazwać, nie wiem. Yy, ale no i dlatego, i tutaj Bee na przykład możemy użyć do, yy, o, do tych takich, no.
Ipaku, mam takie pytanie, mógłbyś mi tu pomóc, bo mnie tu y, y, dwa typy gonią.
Gdzie? Dobra, widzę.
Zaraz mnie tu.
Ale nie mam złotych butów, więc trochę ciężko będzie.
No.
O, wezmę bucik i lecimy. No ale yy, ten.
Boże, jak oni zdesperowani są.
Ale mówię, no Greg jest dobrą bardzo postacią na sam początek.
Ja mam złote buty, ludzie, no przecież mi za...
Gdzie ty jesteś? No i poszedł na dół, no. Ja nawet go nie zobaczyłem, bo... Ojeju. A ja się tak zajmuję, no najlepiej. Dobra. <clears throat> yy, gdzie tu? O, tu jesteś, tak?
No. No już zaraz mnie nie będzie.
Tak. No to...
No nie ma.
Oj, to nie wiem, czy mi się opłaca tak szczerze. <clears throat> Ciężsi zawodnicy tu są, jestem na ostatnim miejscu i chyba... O, przelecę sobie tutaj przez środek i już chyba nie. No cóż, dalej jesteśmy ostatni.
Ale wróciłem.
No to akurat jest logiczne, że będziesz wracać. Ile tam masz sekund do respawnu?
dziesięć.
Aha. To w dziesięć sekund to raczej mi nie załatwią, powiem ci. Ale dobra, jeszcze jest walka o trzecie chyba miejsce, tylko możemy niestety... <clears throat> Chyba tak, może o drugie, jeśli będzie fart, to o drugie, ale widzę, że tu nie ma jakiejś dominacji genetycznej, jak ostatnio tu była. O i trzecie. Nie uciek, nie, w sensie nie uciekniesz mi, chciałem powiedzieć. Nie ma, nie ma, nie ucieknę wam, zawsze. <clears throat> Zawsze i wszędzie. Yy, Okej, myślę, że tutaj już większego problemu nie będzie.
No, trzecie będzie.
Yy, widzę, że tu tylko dwie drużyny tutaj robią yy, jednak dominację genetyczną. Yy, najwidoczniej tak.
Ty, oni mieli od nas więcej gemów, yy, ci z czwartego, ale im nie uznano.
Ale
Widzisz? sto siedemdziesiąt cztery.
nie, faktycznie.
Już za późno. Skill issue.
Ach, to oszustwa, korupcja.
Jak my to lubimy.
Dałbym tutaj taki momencik, ale już nie mogę niestety.
Czekaj, Paku, bo do, ja, ja tylko szybko odzwonię do kogoś, weź tam sprawdź ten event, o co chodziło.
Nie jestem w stanie. Dobra, dobra, to... Yy... Chwila, chwila. Ojeny, potrójny, tu aż El Primo. To trochę go dostaniemy. No, osiemnaście. Yy, Okej, tutaj raz tylko mogę, tutaj o. pięć tysięcy monet, zwykła skrzynia duża. <clears throat> Ale chyba, tak spojrzę, o pakiet emotek, co to jest? Emotka Bo, który jest obrażony, ciekawie. Dobra, tu mamy Mavis yy, do sześćdziesiąt, a my jesteśmy na trzydziestym, nie, na czterdziestym. sześćdziesiąt, dwadzieścia leveli, niemożliwe w jeden odcinek, ale spróbujemy jak najbli-, jak ba-, bardzo mocno przybliżyć się do tego, tak? Yy, okej, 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 okej. Okej, a tu misje dalej dla świeżaka są, świetnie. Ciekawe naprawdę, aha, już od wakacji to robię, tak chciałem zapytać się, ile, ciekawe ile to robię, ale wiem przecież. Yy, tutaj tak, Hog Rider znowu już po raz ko-, o! Plebiscyt skład. Super jeździ, wieprzowy jeździec. Jeden super za dwadzieścia cztery złote, ale co to jest? To mi się w ogóle nawet nie opłaca, jakby po co? Nie rozumiem, ale... Nie, nie, po prostu nie rozumiem i nie będę tego kwestionować, tak? Jakiś bez sensu, nawet nie wiadomo po co to jest, ale okej. Ym, I co?
No i co, Ipaku, dowiedziałeś się?
Nie wiem, po prostu mogę kupić w wersji super. Nie wiem, to jakiś skin jest tutaj, może coś więcej będzie pisało o tym. Aha, mogę siedem tysięcy kupić, za siedem tysięcy monet klasyczne. Ale wiecie co? O, taki poczwaracz skrzyń sobie kupię. Poczwaracz, to brzmi jak poczwara. Ym, bileciki, o, możemy skupić skina. Mogę... Oparzenie słoneczne. No nie, do barbarzyńcy. Po co ja kupiłem? Ja mam już skina do barbarzyńcy.
Opa. Poparzyńc.
Czemu emotka epicka kosztuje tyle, ile emotka zwykła? Tego się nie dowiemy niestety. Yy... <coughs> Ale co, chyba możemy grać, tak?
Oczywiście, Ipaku, już lecimy.
To dawaj. No i cóż, jutro najpewniej się pojawi teścik batonika i mamy w planach e, ankietę jest na głównym kanale, zapraszam, link w opisie, na temat y, tego właśnie następnej recenzji, więc głosujcie, głosujcie, musimy zagłosować, jeśli chcecie y, mieć wpływ na ten kanał, bo daję ludziom wpływ na kanał i muszę tutaj wrócić na nagrywanie i super kopalnia chyba to jest taki, ojo, i teraz będzie tyle, o nie, tu może być łatwo do dominacji tej.
No.
Yy, no ale dobra, wracając, no to tak. Yy, macie tutaj wpływ na kanał, a ja niestety, tak jak już mówiłem, trochę za, zaniedbałem ten kanał, niestety, przepraszam za to bardzo serdecznie, ale jest, tak, bo tylko ten, nie? Tak poza tym. Wszystkie niestety, no ale no co, no byłem na wyjeździe, tak. Chociaż jeden tydzień akurat jest z mojej winy tutaj czysto, mogę powiedzieć. Ale cóż, no teraz spróbujemy wrócić, nie? Przecież postanowienie noworoczne trwa. Jestem osobą, która chyba trzyma najdłużej swoje postanowienie noworoczne.
No cóż, bywa i tak. Ale o ja, co oni robią? Czemu oni już mają dziewięćdziesiąt?
Tak powinno... A, bo oni się poszli.
A, bo oni poszli do super kopalni. W sumie to nawet git i w sumie nawet nie git, bo tutaj... Aha, bo tu jeden gościu robi za wszystko, okej, dobra. To w sumie łatwo będzie go wykończyć w kilku, tak? Z pilnowaczem się tu złączymy. Bo raczej nie mamy z kim innym do sojusza iść, bo...
To czekaj.
Yy, po pierwsze nie da się tu robić sojuszy zbytnio, jeśli chcemy na kogoś iść, bo oni będą siebie atakować między sobą.
No to czekaj, Ipaku, to się tylko podbuduję tutaj.
Yy, ale spokojnie, bo tu no, no, wolna jaskinia jest, jaskinia, kopalnia. Yy, zostaw mnie gościu jakiś yy, Mechi. Mechi D Z. Aha, no to ciekawie. Już drugie poza tym. Nie wiem, co pilnowacz robi, że zrobiłem tutaj większość gierki, dosłownie.
Podbudowuję się, Ipak.
Mhm. I co, i wlecisz tutaj taki wielki i zajmiemy wszystkie klejnoty.
Tak?
Okej. Okay. Żółci. Żółci to są chyba najwięksi przeciwnicy dla nas. Yy... Aha, bo on ma Mortisa, który paraliżuje... Paraliżuje? Nie. Opętuje? Jak to powiedzieć?
No.
Opętuje?
Opętywuję.
Opęty w... Opętu... Robi, że te postacie są po jego stronie, tak? O to mi chodziło. Zasób słów bardzo duży. Wiedźma, no niestety nie Mortisa, przydałby się teraz, bo... W sumie to nawet... O, taka maszynka nawet dobra, nawet git. Ale w ogóle zauważyłem, że strasznie się zbliżyliśmy do niebie- żółtych, niebieskich chciałem powiedzieć. Niebiescy my jesteśmy. Chyba zawsze, prawda?
No.
Zawsze, my, to w, w takim razie my jesteśmy innego koloru. Yy, więc cóż. Oj, ale słabe położenie. Oj, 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 oj. Słabe położenie bardzo. Yy, biorę. Uciekam.
Między żółtymi tutaj latam.
Oj, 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 oj.
Co? Ko ko pomóc? Pomóc? Czy jak?
Yy, może nie, że pomóc, bo już mnie zostawił gościu, ale yy, mam tu... O, chodź tutaj tego gościa sobie weźmiemy.
Dobra.
Ojen, nie, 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 bo ja już z nim gadałem.
Załatwiono.
Tak, załatwiłeś?
Tak.
A ty lubisz tutaj załatwiać, ale pierwsze miejsce wzięliśmy. Po cichutku, ty zawalczyłeś, ja zabrałem wszystkie klejnoty i jest good.
No.
Ale dobra, bo tutaj już myślę, o leczenie se wezmę.
Taki był plan, Ipaku. Taki był plan.
Leczenie i lecimy dalej, tak? Tutaj widzę, że no... Czy, żółci wypadli w ogóle z gry. Dosyć profesjonalnie, bo są na trzecim. Fioletowi nic nie znaczą, cały mecz chyba. Więc fajnie, fajnie. Ciekawie to wygląda. Ale no chyba tutaj...
Jak się kopalnia rozpadnie, to...
O ja, tu będzie tyle. O. Nie, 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 bo tutaj jest y, cel... Celowo tak... No szybko, no!
I dawaj, dawaj, dawaj.
No i teraz, i teraz, i teraz. Dzida, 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 dzida.
Yy, tysiąc oni mają, dobra, to jest dominacja genetyczna faktycznie.
Hell no.
Ale nie, no my aż tak źle nie zagraliśmy, sześćset klejnotów mieliśmy. Więc w sumie aż tak źle, żebym żeby było, to bym nie powiedział, no i git. Ale dobra, poczwaracz skrzyń nasz zostanie użyty teraz, za chwilę. No ciekawe co, ile tego będzie. Yy, tak? W ogóle to jakieś prezenciki teraz są. Dobra, lecimy z tym. Yy, zwykła, rzadka, duża. To raczej za dużo ich nie będzie. O, sześć, okej. Świetnie to wygląda, jak te wszystkie postaci tak... Coraz więcej ich jest. dwadzieścia cztery, okej. Okay. Trudno, że ja mogłem to dosłownie obliczyć yy, razy cztery, nie? Oj, mam klasyczną penę. Co? Skarb zawiera co? Skarb zawiera ukryty... Nie. Co? Skarb... Klucz czasem zawiera klucz. Nie. Skarb czasem zawiera klucz. <laughs> Co ja w ogóle czytam w ogóle? No naprawdę, świetnie. Aha, i handlarz, a to już chyba mieliśmy go w ostatnim odcinku, ja pamiętam. Okej, karta. Ho, znowu Hog Rider? Yy, Hog Rider. Dużo dzisiaj jest ulepszany, ale okej. No mimo tego plebiscytu. Ale dobra, gwiezdna skrzynia i to jest to, co lubimy.
No właśnie też dostałem.
Stuknij, stuknij, stuknij. Stuknij, stuknij, stuknij. Po co oni mi... Co to jest? I, i, i...
I co mi wyleci?
Super Penny!
Ja rozwinięcie do ten.
Skarb zawiera trochę serc, okej.
Do Navy.
To za długo się tą penę klasyczną nie nacieszyliśmy, bo już mamy lepszą. Podróż dookoła świata. Dlaczego dookoła świata? Coś tu się może jakiś nowy event był? Nie. Czemu dookoła świata? To nie jest dookoła świata. O! Ukończ z karnetem super. Karnet super. Karnet... Aha, nie. Ja chcę normalny. Dostępny nowy karnet, dziękuję. W końcu zakończyliśmy karnet startowy. Yy, po odcinkach chyba pięciu czy sześciu.
Pięciu chyba.
Po pięciu albo sześciu, powiedzmy. Yy, lutowy karnet klejnot. Co tu jest? No, aha. Ile tu jest poziomów? Bo tak nawet nie wiem. osiemnaście dni jeszcze będzie. To raczej nam się... Aha, trzydzieści. Okej, dobra, może być. Jak najbardziej. Fajnie, fajnie. Dużo chyba mówię na tych odcinkach. Fajnie, fajnie. A nie mówi się fajnie, tylko mówi się świetnie, dobrze, doskonale.
Zajebiście.
Też może być. Ale nie chciałbym takich słów. Yy, dobra, zobaczymy, co nam wyleci, ale chyba trochę długo będzie nam to zajmowało, więc czekamy. Może coś chciałbyś powiedzieć? Pozdrowić kogoś, mamę, tatę i, rodzinę, i rodziców?
Eee, w tej chwili nie, bo, bo możemy szedł do domu, więc...
Skrzynię oszuści!
A kogoś chciałbyś pozdrowić? Przed tą wielką walką?
Yy, no to tak, yy, pozdro... pozdrawiam Red Bull Mobile. Jutro może stanę się ich klientem w końcu.
Usługobiorcą? Tak?
Tak.
Usługobiorcą? Dobrze powiedziałem.
Usługobiorcą.
Skrzynioszust! Zobacz jaki z jęzorem wywalonym. Ale ty, weź mi pomóż z tym skrzyniosz... O, drugi.
Pokaż mi tego skurczybyka.
Skrzyniooszuścik, ale ty...
No, no, no pokaż mi go.
Oszukuje ludzi.
Dawaj, no co kozaczysz, powiedz co kozaczysz.
Skrzyniooszuścik kolejny rozwalony. O, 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 skrzynioszust?
Dobra, El Primo leci.
Nie. Nie ma skrzyniooszusta. Ym... Dobra, ale my się tutaj zajmujemy tymi skrzynioszustami, a...
E, może robimy taktykę jak ostatnio.
Jaką? Jaka to była?
Podbudować się, a potem wlecieć.
Aha, bo taka była. Nawet nie pamiętam zbytnio, bo wiecie. Ja tego, ja tego odcinka nie oglądam zbytnio, bo ja ogólnie swoich filmów nie oglądam, tylko podczas montażu. Ale Penny, Penny by się mogła przydać w sumie, bo ona...
O, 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 o.
A nie, poczekajcie, bo tu na, chyba na środku jest tak zwana groźna skrzynka.
Iwaku, chodź tu, ja kogoś już mam.
Ej, patrz, groźna skrzynka jest na środku.
Dobra.
Ej, patrz, groźna skrzynka jest na środku. To tak trochę na N P C-ta takiego wyszedłem. Ale no, groźna skrzynka.
No, chodź tu.
Już za chwilę pokonam Mega Knighta i pójdę dalej. No właśnie, bo jeszcze dzisiaj Clasha nagramy chyba. Niestety nie udało mi się czterech filmów w jeden dzień znowu nagrać. Znowu już kolejna próba tego zrobienia. Nie udała się po raz kolejny. Kiedyś się uda, mówię wam. Pewnie w wakacje by się udało. Gdyby nie to, że mamy czas do siedemnastej, jest dwudziesta, tak? A musimy pojechać trochę stąd. Aha, dobra, bo...
O, to...
O, ale my słabi.
to, to.
A nie, ja myślałem, że ja mam trzy, że ty masz czternaście i miałem taki, ale my słabi jesteśmy.
Chodź, Paku, to tutaj.
Nie, bo zaraz on zabije tego skrzynioszu, załatwi. Nie mówi się zabije w tej grze, załatwiać tylko można. Yy, a ja chcę go wziąć. O! Weź szybko, szybko, szybko. Aha, no to żeśmy za dużo nie zabrali. Chociaż drugie miejsce jest, no, nasze, no. Tutaj szybki musi być jakiś yy, atak w ich stronę, bo jeśli tak nie będzie, to chyba już tyle. Bo zaraz kolejna groźna... O, właśnie o tym mówi. Już myślałem, że... Dobra, nieważne. Myślałem, że mi się zrespiła taka duża jak na środku. Nie wiem, dlaczego miałaby to zrobić, ale powiedzmy. Okej, dziewięćdziesiąt klejnotów, to aż tak źle nie jest. Już osiemdziesiąt. W sensie to się tak szybko zmienia, że ja w sumie tak nie będę mówić, bo to równie dobrze bym mógł być komentatorem jakimś. Aha, już znam taktykę na, tą, na ten tryb. Po prostu środek, czekamy aż skrzynioszust się pojawi. Groźna skrzynka się pojawi, załatwiamy groźną skrzynkę, czekamy na kolejną i tak w kółko. Więc no nie wiem, co tu zrobić trzeba. O, kolejna. Ale nie, ja nie chcę się z nimi ścierać, o.
Okej. Skrzynia oszuście, chodź tu. Chociaż czy aż tak bardzo ta taktyka jest dobra, to akurat bym nie powiedział, bo... O, za darmo skrzynię mogę sobie yy, max wezmę. Ale czy ta taktyka jest aż tak skuteczna, to tego naprawdę bym za Chiny nie powiedział.
Boże, co tam za N P C-ty?
Nie wiem. Ale mówię, no nie powiedziałbym, że ta taktyka jest po prostu aż taka dobra, jak widzimy, bo yy, przeciwnicy może mają nad nami jakiś tam yy, oj, oj. Mają jakiś... Gdzie ty jesteś?
Ja?
Ła- załatwiają mi tam wszyscy jak lecę, jak leci. I co mam zrobić? O!
I akurat też mam loa, więc...
Aha, dobra, to fajnie.
Więc...
Ale patrz, wyjdziemy znowu. Zawsze chyba fioletowi są najsłabsi. O, sobie weźmiemy ciebie, gościu. Fioletowy. Oj, biedaczysko. Biedaczysko. A nie, dobra, bo on... Patrz, no jeszcze mnie załatwi, no. Weź się odwal.
No, mnie też gonią.
Dobra, trzecie co najmniej, tak? Ostatni mecz to był na dzisiaj, niestety. Yy, bo zaraz mi ręce odpadną, a jeszcze film przed nami jest, tak? Niestety. Zajęliśmy niezbyt dobre miejsce, jak w ostatnich odcinkach, w ostatnim odcinku zwłaszcza. No ale cóż, no raz jesteś nad wozem, raz jesteś pod wozem, nie? Zwykła skrzynka, najzwyklejsza. Okej, barbarzyńca podwójny, bardzo mało. Dobra. Yy, a nie, bo jeszcze karnet, karnet, dobra, bo tu trzy rzeczy w karnecie, okej, to możemy, a nie, bo to jest to na dole. pięćdziesiąt gwiezdnych żetonów, kasa, kolejne żetony, okej. Yy, misje dla świeżaka. Yy, tak.
Albo jak to woli dla sezonówki.
Tutaj, okej, na, w następnym odcinku będziemy mieć Mavis. Dlatego ja zapraszam was na następny odcinek z serii Squad Busters. Czy pilnowaczu masz jakieś słowa do mikrofonu? Ja się z wami żegnam.
No oczywiście.
I pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji. Nie zmuszam, lecz zachęcam do tego czynu.
Mam słowa. Red Bull Mobile, naoliwiajcie się.
Oto. Dobra, trzymajcie się i nara.
I niara.